Tym razem Mojang naprawdę zwariowało. Nowy snapshot jest naprawdę olbrzymi, nie pamiętam żadnego tak dużego w ostatnich miesiącach. Snapshot dodaje miedziane golemy i ich posągi, półki na książki, miedziane skrzynki, miedziane narzędzia, miedzianą zbroję, nowe warianty piorunochronu, odświeża widok pod F trzy, usuwa chunki spawnu i wiele więcej. Jest naprawdę grubo, więc strzel proszę łapkę w górę, a ja lecę z przeglądem. Miedziany golem właśnie trafił do gry, a jego wyjątkowość polega między innymi na tym, że jest pierwszym przegranym mob vote, który mimo wszystko został dodany do Minecrafta. Pamiętacie głosowanie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku? Wtedy przegrał, ale Mojang postanowił dać mu drugą szansę, tylko że z zupełnie nową funkcjonalnością i muszę przyznać dużo lepszą niż ta oryginalna. Bo teraz ten utleniający się koleżka pomoże nam posortować przedmioty w skrzynkach. Jak to działa? Zaraz przejdziemy do szczegółów, ale po kolei. To mały golem wysoki na jeden blok, lecz nieco węższy. Ma świecące oczy i mały nos między nimi, co nadaje mu trochę uroku. Na głowie przymocowany ma piorunochron, ale spokojnie, to tylko ozdoba, nic nie zrobi. Całość dopełniają fajne, robotyczne animacje, szczególnie gdy zagląda do skrzynek albo błyskawicznie obraca główkę. Copper Golem, podobnie jak jego żelazny i śnieżny kuzyn, jest przyzywany za pomocą specjalnej statuły. I nie, nie trzeba kończyć redstone'owej politechniki. Jego budowa jest dziecinnie prosta. Wystarczy postawić wykrawaną dynię lub dyniową latarnię na bloku miedzi. Ważne tylko, żeby dynia była położona jako ostatnia. Może to zrobić gracz, dozownik, a nawet enderman. Co ciekawe, konstrukcja może być postawiona klasycznie, do góry nogami albo nawet bokiem. W momencie przyzywania na miejscu dyni pojawia się miedziany golem, a na miejscu miedzi miedziana skrzynka. Poziom utlenienia golema i skrzynki zależy od tego, jak bardzo utleniony był wykorzystany blok miedzi. Dla leniwych graczy dostępne jest też jajko przyzywające, które spawnuje go samego, bez skrzynki i zawsze w wersji nieutlenionej. A co robi, gdy akurat nic nie sortuje? Otóż błąka się po okolicy, czasem zerknie na gracza, ale jest totalnie pasywny. Nie zaatakuje, nie będzie się bił, a gdy ktoś go uderzy, wpada w panikę i próbuje uciec. W wodzie opada na dno jak żelazny golem, ale się nie topi. Może nawet chodzić po dnie i wspinać się po pojedynczych blokach. No i teraz creme de la creme. Sortowanie przedmiotów. Miedziany golem to prawdziwy magik od organizacji. Gdy nie ma nic w łapie, rusza do najbliższej miedzianej skrzyni, utlenienie i nawoskowanie go nie interesuje, zagląda do niej przez trzy sekundy i próbuje wyciągnąć do szesnastu sztuk pierwszego dostępnego przedmiotu. Jeśli skrzynia jest pusta, to idzie do następnej, nieodwiedzonej wcześniej miedzianej skrzyni. Może zapamiętać do dziesięciu miedzianych skrzyń, które już sprawdził. Jak nic nie znajdzie, błąka się po okolicy przez siedem sekund, zapomina wszystko i zaczyna poszukiwania od nowa. Gdy już coś wyciągnie, chwyci to w ręce i godnie wyeksponuje.
Następnie szuka najbliższej skrzynki lub skrzynki pułapki, sprawdza ją przez trzy sekundy i próbuje wrzucić przedmiot do pierwszego wolnego slotu. Jeśli skrzynia jest pusta lub znajduje się w niej pasujący przedmiot, wrzuci do niej to, co trzyma w rękach. Natomiast jeśli przedmiot nie pasuje lub nie ma miejsca w skrzyni, leci do kolejnej skrzynki, której jeszcze nie odwiedził. Po dziesięciu porażkach znowu siedem sekund samotnej kontemplacji i reset pamięci. Gdy w końcu uda mu się coś wrzucić, zapomina wszystkie skrzynie, które odwiedził i zaczyna kolejny cykl od nowa. Niestakujące się przedmioty również bez problemu posortuje. Przykładowo, jeśli w rękach trzyma wzór na sztandar z wizerunkiem Creepera, to nie wrzuci go do skrzynki ze wzorem zawierającym logo Mojangu. Oleje tę skrzynię i umieści przedmiot w skrzyni dopiero gdy znajdzie wzór z wizerunkiem Creepera lub, jak wcześniej mówiłem, trafi na całkiem pustą skrzynkę. Warto wspomnieć, że przedmioty wkłada tylko do zwykłych skrzynek i skrzynek pułapek. Inne bloki magazynujące jak beczki lub shulkerboxy go nie interesują. Nie otwiera skrzyni, w której grzebie już inny miedziany golem. Spokojnie poczeka, aż kolega skończy robotę. Zasięg jego poszukiwań to trzydzieści dwa bloki w poziomie i osiem w pionie, jednak ten zakres pionowy mimo wszystko nie działa do końca tak, jakbyśmy tego chcieli. Golem potrzebuje dodatkowych schodków lub podestów, żeby sięgnąć na wyżej niż dwie kratki. A co jeśli wrzuci coś do skrzyni oddalonej od miedzianej skrzyni o więcej niż trzydzieści dwa bloki? Wtedy się gubi i chodzi bez celu, aż w końcu znajdzie się w zasięgu dowolnej miedzianej skrzyni. Taki trochę sorter z zagubionym G P S-em. Co ciekawe, kiedy golem trzyma przedmiot w rękach, możemy mu go bezczelnie zwinąć, zwyczajnie na niego klikając. Teraz coś dla estetów. Utlenianie. Nienawoskowany miedziany golem pokrywa się z czasem patyną, przechodząc przez cztery fazy. Nieutleniony, zwietrzały, zaśniedziały i utleniony. Po około siedmiu godzinach, konkretniej mówiąc, gdy upłynie między czterysta dwadzieścia a czterysta sześćdziesiąt minut, przechodzi do kolejnej fazy, przez co proces utleniania od pięknej błyszczącej miedzi do golema pokrytego zieloną patyną może trwać aż dwadzieścia jeden godzin, prawie całą dobę. Na szczęście cały proces można cofnąć, zdzierając patynę toporkiem lub poprzez uderzenie pioruna, a jeśli nie chcemy, by się utleniał, wystarczy plaster miodu i po sprawie. Miedziany golem ma dwanaście punktów zdrowia, czyli sześć serduszek. Można go nazwać za pomocą znacznika i przypiąć na smycz, więc jak się z nim zaprzyjaźnisz, to spokojnie możesz go zabrać na spacer. Gdy Copper Golem pożegna się z tym światem, wypada z niego od jednej do trzech sztabek miedzi, więc jeśli potrzebujesz surowca, ale masz za dużo golemiarzy, no cóż, chyba wiesz co robić. To jeszcze nie koniec funkcji tego małego przyjaciela. Kiedy miedziany golem maksymalnie się utleni, powinien przez chwilkę jeszcze pospacerować po okolicy, lecz po niedługim czasie zastygnąć w miejscu, zmieniając się w posąg. Niestety występuje tu jakiś dziwny błąd, przez który golem nie zastyga i dostępny jest obecnie tylko za pośrednictwem ekwipunku trybu kreatywnego. Posąg Copper Golema można ustawić w czterech pozach: stojącej, siedzącej, biegnącej lub w kształcie gwiazdki.
Pozę zmieniamy klikając na posąg. Zastygnięty golem jest oczywiście w pełni pokryty patyną, ale możemy ją zeskrobać siekierką lub poczekać, aż odświeży go piorun. Gdy posąg będzie już lśnił, kolejne skrobnięcie toporkiem sprawi, że golem wróci do życia. Komparator podłączony do posągu emituje sygnał redstone o mocy zależnej od pozy, jaką przyjmuje posąg. Przy pozycji stojącej jest to siła sygnału o mocy jeden, siedzącej o mocy dwa, biegnącej o mocy trzy oraz w pozycji gwiazdki o mocy cztery. Poziom utlenienia posągu nie ma na to żadnego wpływu. Posąg możemy wydobyć nawet rączką, ale szybciej zrobimy to przy użyciu kilofa. Ciekawostka, gdy miedziany golem trzyma w rękach totem nieśmiertelności, ten bez problemu ochroni go przed śmiercią. Poza tym, że miedziana skrzynka pojawia się wraz z miedzianym golemem, można ją także wytworzyć w craftingu, otaczając zwykłą skrzynię ośmioma sztabkami miedzi. Dla graczy spełnia ona funkcję normalnej skrzynki, chyba że chcesz się pobawić w miedzianego golema, to wtedy wrzuć do niej losowe przedmioty i zacznij sortować w magazynie. Miedziana skrzynka łączy się w podwójną jak tradycyjna. Jeśli połączymy ze sobą skrzynki o różnym stopniu utlenienia, podwójna skrzynka przyjmie stan tej mniej utlenionej. Prościej mówiąc, jeśli połączymy nieutlenioną skrzynkę i utlenioną skrzynkę, powstanie podwójna nieutleniona miedziana skrzynka. Z czasem pokrywa się patyną jak pozostałe wyroby z miedzi i posiada cztery poziomy utlenienia: nieutleniona, zwietrzała, zaśniedziała oraz utleniona. Oczywiście jak w przypadku pozostałych miedzianych bloków, skrzynkę tę możemy nawoskować plastrem miodu, aby zabezpieczyć ją przed utlenianiem. A jeśli zależy nam na cofnięciu poziomu utleniania, to zrobimy to zeskrobując z niej patynę siekierką lub pozostawimy to naturze i będziemy liczyć na to, że w pobliżu uderzy piorun. Miedzianą skrzynkę wydobędziemy tylko i wyłącznie kamiennym kilofem lub lepszym. Podstawowe dźwięki miedzianej skrzynki to uniwersalne odgłosy bloków miedzi, ale jej otwieraniu i zamykaniu towarzyszą nowe, specjalnie przygotowane efekty dźwiękowe. Takie usłyszymy przy wariantach nieutlenionym i zwietrzałym. Istnieją też dwa kolejne dźwiękowe warianty dla skrzyń zaśniedziałych i w pełni utlenionych. A skoro już robisz porządki w magazynie, to zrób też porządek z algorytmem i zostaw suba. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych nowości prosto z Minecrafta. Co znajduje się pomiędzy kamieniem a żelazem? Teraz odpowiedź brzmi miedź. W najnowszej aktualizacji możemy wytwarzać narzędzia, broń i zbroje z miedzi, co daje temu rudemu surowcowi znacznie więcej zastosowań niż dotychczas. W przeciwieństwie do miedzianych bloków, miedziane przedmioty się nie utleniają, więc nie musisz martwić się o patynę. Narzędzia i broń tworzy się oraz naprawia za pomocą sztabek miedzi. Zadają tyle samo obrażeń co ich kamienne odpowiedniki, ale są od nich trwalsze i szybciej kopią bloki.
Wciąż jednak ustępują żelaznym pod względem szybkości i trwałości. Jeśli chodzi o zaklinanie, miedź radzi sobie naprawdę dobrze. Ma większą podatność na zaklęcie niż diament, choć minimalnie mniejszą niż żelazo. Miedziany kilof pozwala wydobywać te same surowce co kamienny, czyli rudę węgla, miedzi, żelaza czy lazurytu, ale nie poradzi sobie z redstone'em, złotem, diamentami, szmaragdami, netherytem ani obsydianem. Jeśli chodzi o zbroję, wypada lepiej niż skórzana, ale słabiej niż żelazna. Jej pełny komplet daje dziesięć punktów pancerza, o pięć mniej niż żelazna, ale o trzy więcej niż skórzana. Niestety ani zbroja, ani narzędzia nie oferują żadnych specjalnych zdolności. To po prostu niedroga, estetyczna alternatywa przejściowa między kamieniem a żelazem. Choć trzeba przyznać, że miedziany pancerz udekorowany odpowiednimi zdobieniami prezentuje się znakomicie. Dzięki tym zmianom miedź spotkamy nie tylko w jaskiniach czy komnatach próby, bowiem wrogie moby są teraz w stanie podnosić i zakładać miedziane wyposażenie lub nawet od razu się w nim pojawiać. Nowa zbroja objęła też miedziany pancerz dla konia. Dodaje on cztery punkty pancerza. Miedzianą zbroję dla konia znajdziemy w skrzynkach lochów, pustynnej piramidy, twierdzy, nederowej fortecy, miasta kresu, dżunglowej świątyni i domku zbrojmistrza. Mało wam miedzi? Łapcie jeszcze jedną formę. Bryłki miedzi. To najmniejsza jednostka tego surowca, którą uzyskamy na dwa sposoby. Przetapiając miedziane narzędzia lub zbroje w piecu, albo przerabiając sztabkę miedzi w craftingu. Wtedy dostajemy aż dziewięć bryłek. Na ten moment bryłki miedzi nie mają żadnego praktycznego zastosowania, poza możliwością odtworzenia z nich sztabki. Ale patrząc na to, jak działają bryłki żelaza, można się spodziewać, że z czasem doczekamy się miedzianych łańcuchów, lamp, a może nawet czegoś bardziej szalonego. Osobiście chętnie przygarnąłbym takie wyroby. A wy? Dajcie znać w komentarzach, tylko uważajcie, przy takim wysypie miedzianych wyrobów ten surowiec może zacząć wam się śnić po nocach. Dotychczas piorunochrony się nie utleniały, zawsze błyszczały świeżą miedzią. Od teraz, podobnie jak pozostałe miedziane bloki, wraz z upływem czasu piorunochron będzie pokrywał się patyną. Patynę możemy oczywiście zeskrobać toporkiem, ale co ciekawe, nie może tego zrobić piorun. Być może to jakiś błąd. A co gdyby tak połączyć ramki na przedmioty, redstone i ekwipunek? Brzmi jak szalony eksperyment, ale już mamy na to odpowiedź. Półki na przedmioty. Półka to nowy funkcjonalny blok, który pozwala przechowywać aż trzy staki przedmiotów, jednocześnie godnie je eksponując. Wytwarzamy ją, łącząc w craftingu sześć pasujących ociosanych pni, bloków ociosanego bambusa lub pasujących ociosanych trzonów. Otrzymamy wówczas sześć półek na przedmioty. Na półce znajdują się trzy przegródki, a w każdej z nich możemy umieścić przedmiot, klikając w wybrane miejsce.
Jak już wspomniałem, każda przegródka może przechowywać cały stack itemów, a nie tylko pojedynczy, jak jest to w przypadku ramki na przedmioty. Co więcej, możemy wymieniać wybrane przedmioty, klikając jakimś przedmiotem na item w przegródce. Pełen potencjał półek na przedmioty odblokujemy dopiero po zasileniu jej sygnałem redstone. Wówczas wszystkie przegrody znikają, a klikając na półkę podmienimy trzy ostatnie sloty w pasku szybkiego wyboru. Kiedy do stojącej już półki przyłączymy kolejną i ją zasilimy, te się ze sobą połączą. W efekcie tego połączenia kliknięcie na półkę spowoduje wymianę sześciu ostatnich slotów w hotbarze. Analogicznie podłączenie trzeciej półki da nam możliwość wymiany całego paska szybkiego wyboru. Warto wspomnieć, że maksymalnie możemy połączyć ze sobą trzy półki. Myślę, że zastosowanie półek jest naprawdę oryginalne i twórcy wpadli na ciekawy pomysł zastosowania półek poza dekoracjami. No właśnie, dekoracje. Tutaj pole popisu niezmiernie się powiększa. Dzięki dwunastu wariantom drewna, z których każdy ma unikalne zdobienia i ciekawym kształtom półki, da się je wkomponować prawie w każdą budowlę. Świetnie sprawdzą się jako donice, regały sklepowe, balustrady, filary, a nawet jako imitacja pionowych półbloków czy piedestałów pod trofea. Półki można również wykorzystać jako paliwo w piecu. Jedna półka pozwala przepalić półtorej przedmiotu. Za pomocą lejków możemy przedmioty do takich półek umieścić albo po prostu z nich przechwycić. Co ciekawe, komparator podłączony do półki emituje sygnał redstone o mocy odpowiadającej liczbie dwójkowej przedstawionej na półce za pomocą przedmiotów. Jeśli dotąd Ci się podoba i chcesz, żeby więcej osób dowiedziało się o tych nowościach, podbij ten film. Na telefonie wystarczy kliknąć przy komentarzach i już. To serio pomaga rozkręcić zasięgi i daje znać, że warto robić takie przeglądy. Odświeżono wygląd wszystkich barwników w grze. Celem jest zwiększenie spójności wizualnej całego zestawu barwników przy jednoczesnym zachowaniu odrębnych kształtów, aby ułatwić ich rozróżnianie osobom słabowidzącym lub niedowidzącym kolorów. Pod każdym barwnikiem znalazła się swego rodzaju podstawka. Tak jak podobają mi się nowe kształty i wprowadzenie większej różnorodności, tak z drugiej strony wydaje mi się, że tekstury są zbyt pastelowe. Szczególnie widać to w przypadku barwnika zielonego, brązowego i czerwonego. No chyba że to tylko ja mam jakieś zwidy. Dajcie znać, jak wy to widzicie. Przez lata w Minecraft istniał ukryty system, który znał każdy zaawansowany gracz techniczny, tak zwane chunki spawnu, czyli specjalny obszar wokół globalnego punktu odradzania się, który był zawsze aktywny niezależnie od pozycji gracza. Właśnie tam budowało się farmy bezobsługowe, sortowniki czy coś w tym stylu, które nigdy się nie zatrzymywały.
Ale w najnowszej wersji Minecrafta te legendarne chunki spawnu odchodzą na emeryturę. Zamiast nich pojawia się nowy, bardziej elastyczny system ładowania świata, który opiera się na rzeczywistych potrzebach, a nie sztywnym centrum mapy. Od teraz świat ładuje tylko te chunki, które mają konkretne powody, by być aktywne. Jakie to przypadki? Po pierwsze, chunki oznaczone komendą force load. Po drugie, chunki aktywowane przez portale. Gdy gracz wchodzi do portalu, gra musi przygotować chunk po drugiej stronie, zanim jeszcze się tam pojawi, i robi to automatycznie. Po trzecie, interakcje z enderperłami, czyli coś, co wprowadzono nam już kilka miesięcy temu. Po czwarte, chunk wokół gracza w trybie jednoosobowym, który nadal działa jak wcześniej i zapewnia normalne funkcjonowanie świata. Ciekawym wyjątkiem jest też moment tworzenia nowego świata. Wtedy tymczasowo ładowany jest mały obszar wokół punktu spawnu, tylko po to, by ustawić miejsce, gdzie gracz się odrodzi. Po tej czynności chunki te mogą zostać zwolnione z pamięci, jeśli nie są oznaczone jako force load. A teraz coś nowego, co zobaczą wszyscy gracze. Ekran ładowania świata. Zmieniono jego działanie. Zamiast pokazywać ogólny postęp ładowania chunków, teraz prezentuje dokładnie te chunki, do których zaraz trafi gracz. Czyli zamiast ładować kawałek mapy w okolicach spawnu, ładowane są chunki faktycznie potrzebne. Wokół gracza, wokół portali, chunki z force load, chunk docelowy dla enderperły i tak dalej. Towarzyszy temu nowy pasek postępu, który wizualnie pokazuje, ile tych chunków już się załadowało, a ile jeszcze zostało. Dlaczego Mojang zdecydował się na ten krok? Jak tłumaczą twórcy, klasyczne chunki spawnu miały swoją rolę lata temu, kiedy serwery potrzebowały stale aktywnego obszaru, żeby gracze mogli szybko dołączać i zacząć grać. Dziś jednak stałe ładowanie tych chunków obciążało pamięć i procesor, nawet jeśli nikt z nich nie korzystał. Więc choć były przydatne, czas je zastąpić czymś nowocześniejszym. Ale spokojnie, to nie koniec dla zautomatyzowanych farm czy kreatywnych rozwiązań technicznych. Zamiast jednego niewidzialnego obszaru ładowania zawsze, teraz gracz ma pełną kontrolę. Wystarczy po prostu skorzystać z tych nowszych sposobów. Chunki spawnu były wygodne, ale teraz ich miejsce zajmuje coś znacznie bardziej precyzyjnego. Minecraft się zmienia, ale techniczne serce gry nadal bije, po prostu w nowym rytmie. Teraz dźwięki wesołego gasta można usłyszeć z aż sześćdziesięciu czterech bloków, co dodaje immersji i urozmaica nastrój. Z kolei dźwięki otwierania skrzyń zostały trochę przyciszone, więc nie będą już tak mocno dominować w tle. To subtelna zmiana, ale bardzo przyjemna, zwłaszcza gdy w pobliżu pracują miedziane golemy. Przechodząc do interfejsu, szczególnie ważne zmiany zaszły w ekranie debugowania, czyli popularnym F trzy. Nadal otwieramy go jak dotąd, czyli jednym przyciskiem F trzy. Ale teraz można to zrobić wszędzie, nawet na ekranach menu czy w trakcie ładowania świata. Domyślnie wyświetla mniej informacji, żeby nie przytłaczać gracza, ale w zamian dodano nowy ekran opcji debugowania, który otwieramy kombinacją F trzy plus F pięć. Tam można wybrać, które informacje mają się pojawiać na ekranie.
Można ustawić, że niektóre będą widoczne tylko gdy F trzy jest otwarte, a inne będą wyświetlane cały czas, nawet bez debugowania. Można też włączyć lub wyłączyć widoczność obramowań chunków czy hitboxów mobów, czyli coś, co wcześniej było dostępne tylko przez kombinację klawiszy. Co więcej, do gry trafiają nowe opcje jak wizualizacja struktur typu Octree, które wcześniej były widoczne tylko dla deweloperów, a teraz są dostępne dla wszystkich. Octree to po prostu hierarchia mniejszych i mniejszych bloków przestrzeni, dzieląc świat na osiem kawałków, a potem te mniejsze znowu na osiem i tak dalej. Po co to komu? Deweloperzy datapaków czy modów mogą zrozumieć, dlaczego coś działa wolno w danym miejscu. Może gra podzieliła przestrzeń zbyt głęboko. Dla wygody są też przygotowane gotowe profile, domyślny oraz profil performance, pokazujący najważniejsze dane wydajności, w tym licznik F P S, który jest zawsze widoczny. Twórcy zwracają uwagę, że dawniej otwarcie ekranu debugowania samo w sobie powodowało spadek F P S, bo gra musiała na bieżąco zbierać mnóstwo danych. Teraz dzięki tym zmianom sprawdzanie F P S jest bardziej efektywne i nie wpływa na płynność rozgrywki. W ustawieniach sterowania pojawiło się kilka nowych opcji. Suwak Sprint Window definiuje, w jakim oknie czasowym określanym w tikach po podwójnym kliknięciu przycisku ruchu naprzód włącza się sprint. Opcja działa w zakresie od zera, czyli wyłączenia tej funkcji, do dziesięciu tików. Skradanie się, atakowanie, niszczenie bloków i bieg można teraz przełączać w ustawieniach, czy mamy stale trzymać przycisk odpowiedzialny za tę akcję, czy wystarczy nacisnąć go raz, aby tak jakby go przełączyć i potem drugi raz, żeby wyłączyć. Kolejność renderowania mobów została zoptymalizowana tak, aby obciążenie było mniejsze, zwłaszcza w farmach mobów czy innych miejscach z dużą ilością istot. To oznacza, że w takich lokalizacjach animacje i poruszanie się będą znacznie płynniejsze. Oczywiście jeśli spadek F P S jest spowodowany innymi czynnikami, jak wysoki render distance czy rozbudowany świat, efekt może być mniej zauważalny. Twórcy przyznają też, że zmiana jest spora i mogą się zdarzyć drobne błędy graficzne, na przykład, że niektóre moby będą renderowały się nie do końca poprawnie, tak jak takie wieśniaki. Minecraft doczekał się jednej z bardziej technicznych, ale przełomowych zmian. System łupów, czyli loot tables, został rozbudowany o zupełnie nowe typy interakcji. I chociaż nie każdy gracz zagląda do wnętrza datapaków, ta zmiana naprawdę wpływa na rozgrywkę, bo teraz to, co wypada z mobów czy bloków, zależy nie tylko od ich zniszczenia, ale także od samego kontaktu czy działania. Brzmi dziwnie? Już wyjaśniam. Od teraz loot tables obejmują nie tylko typowe zabij mobka dostajesz drop, ale także bardziej subtelne akcje. Na przykład, kiedy szczotkujesz pancernika, to nie gra sama w sobie decyduje, że wypadają łuski. Teraz odpowiada za to loot table Brush Armadillo, a to oznacza, że każdy twórca datapaków może to dowolnie zmienić, rozszerzyć albo nawet całkiem wyłączyć. Podobnie jest z dyniami. Rzeźbisz ją nożycami, drop kontroluje loot table Curve Pumpkin.
Zbierasz miód z ula, zadziała Harvest Beehive. Świecące jagody to już Harvest Cave Vine. Każda taka interakcja i jeszcze więcej została formalnie przeniesiona z kodu gry do plików Loot Tables. Najwięcej emocji budzi jednak zmiana dotycząca naładowanych creeperów. Kiedyś gra po prostu wiedziała, jeśli taki creeper zabije szkielety, pigliny czy mroczne szkielety, to ma wypaść ich głowa. Teraz każdy z tych przypadków ma własny plik loot table, a wszystko zaczyna się od Charged Creeper Root, który sprawdza, co dokładnie zostało unicestwione i kieruje do konkretnej ścieżki. Charged Creeper Skeleton, Charged Creeper Zombie i tak dalej. Ale to nie wszystko, żółwie również doczekały się własnej tabeli łupów przy dorastaniu. Tak, kiedy młody żółwik stanie się dorosły, aktywuje się Loot Table Gameplay Turtle Grow, który może sprawić, że wypadnie z niego cenny fragment skorupy. Brzmi nietypowo, bo to nowa kategoria działania, nie interakcja gracza, nie śmierć, a po prostu życie. Jak coś, to te wszystkie wymienione wyżej rzeczy już kiedyś istniały, tylko były zapisane bezpośrednio w kodzie gry. Dodatkowo wszystkie te nowe loot tables potrafią korzystać z dokładnych parametrów. Kim jest podmiot interakcji, czyli na przykład gracz, kim jest cel, czyli na przykład mob i co zostało użyte, na przykład narzędzie. Dzięki temu można tworzyć naprawdę złożone scenariusze, jak na przykład specjalne dropy tylko wtedy, gdy gracz ma konkretny miecz, albo kiedy mob ma określone właściwości. To duży krok w stronę większej elastyczności Minecrafta. Nie tylko dla moderów, ale też dla zwykłych graczy, którzy bawią się datapakami. Interakcje dotąd zamknięte w kodzie gry trafiają teraz do świata edytowalnych plików. I to oznacza jedno: jeszcze więcej kreatywności, jeszcze więcej możliwości. Kiedy poziom trudności ustawiony jest na pokojowy, w opisie jajek spawnujących wrogie moby pojawi się dopisek niedostępne w trybie pokojowym. Ten snapshot jest naprawdę olbrzymi, dlatego będę bardzo wdzięczny, jeśli docenicie moją pracę łapką w górę i subskrypcją kanału.